Ok, moi drodzy, przyszedł czas na test w terenie. Jak widzicie, będzie tutaj kamerka trzysta sześćdziesiąt stopni będzie umieszczona i będzie pokazywała wam, jak spisuje się błotnik. No to co, zaczynamy test, jedziemy. O, pierwsze błotko zaliczone. Zobaczymy, czy będzie coś chlapało, czy nie. Ten przedni błotnik jest dosyć słaby, ale tylny powinien być idealny na takie warunki właśnie. Jeżeli znajdę jakąś kałużę, to jak najbardziej też będę testował. Zobaczmy, jak sobie radzi na nierównościach. Jak tam skacze? Przód skacze, tył nie. Okej, pojedziemy jeszcze w jedno miejsce, gdzie może będą jakieś kałuże. Jedziemy oczywiście bardzo spokojnie. Zgodnie z przepisami. Szukamy kałuż. No i tutaj chyba nie będzie żadnych kałuż. No dobra, tutaj mamy trochę zgliszczy. Zobaczmy, jak to wygląda. Jest wilgoć, mamy to. Dobrze. Jak tam błotnik z tyłu, nie jestem ciekawy, się zachowuje. Miało dzisiaj padać, no i nie pada. No i kurczę, co ja, co ja na to poradzę, no. A myślałem, że zrobię porządny test tych błotników w deszczu. No dobra. Zobaczymy, czy damy radę. Dobra, przejeżdżamy. Taka lekka kałuża, no. Dobra, tu trochę piachu, gałęzi. Co my tu mamy, jakąś trasę taką? O, tu może być ciekawa trasa. Spróbujemy. Tu są, jak widzicie, jakieś... O, błotko jest. Błotko jest. O. I zobaczcie, jak się spisują nasze błotniki. Też popróbujemy. Tu też jakaś kałuża. Ach. No teraz to już chyba coś tam zobaczycie, prawda? Dobra, przejadę tutaj. Ach. Dobra. Niech będzie. Podziwiajcie. No. To już coś. Ach. Będę cały brudny. No ale dobra, niech wam będzie. Tutaj mamy kolejne kałuże. Ten przedni tak słabo, słabo, naprawdę słabo. Tutaj się spisuje. Ale tył mam nadzieję, że ok. Zresztą zaraz zejdę z roweru i zobaczę. Tylko jeszcze ta kałuża. Tylko jeszcze ta kałuża, kurczę blade. Ale jestem uwalony. Przód jest do poprawy na sto procent. Jeszcze nie wiem jak tył, ale zaraz zobaczymy. Uwalony jestem równo. Z przodu, z tyłu trochę mniej.
Za chwilę zobaczymy, jak to wygląda. O właśnie, w tym miejscu. No dobra, z przodu jestem uwalony. Zobaczcie, jak jestem uwalony z przodu. Szczególnie tutaj. Nogawka, z tyłu no już trochę mniej. Zobaczmy na rower. Tutaj no rower jest już naprawdę ubłocony. Tu, gdzie są błotniki, jest czyściutko. Jest ok. Tak jak przewidywałem, o tutaj już nie ma osłony, już wszystko idzie na rower. Tutaj zobaczcie, koło też niezła, nieźle to wygląda. Czyli błotniki jak na razie spełniają swoje zadanie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Po prostu masakra. Dobra, tu też trzeba będzie pomyśleć nad jakąś osłonką. No i tyle. Cóż więcej mogę dodać? No jest masakra po prostu. Pamiętajcie, że tylko dobrze wykonany rower jest w pełni wodoszczelny. Także ja się nie martwię. A tak jeszcze się to prezentuje. Dobra, muszę te, zrzucić to błoto teraz. Jakoś w miarę szybko. Jeżeli napotkam jeszcze jakieś kałuże, to może w jakąś wjadę, ale myślę, że to, co już zrobiłem, jest wystarczającym dowodem na to, że te błotniki naprawdę sobie potrafią poradzić w bardzo trudnych warunkach, w błocie, w jeździe po naprawdę sporych kałużach. Robią robotę, więcej mi nie potrzeba. Także myślę, że w niedalekiej przyszłości zamówię też przednie błotniki też tej samej firmy, z tej, z tej samej serii. Oczywiście to nie jest materiał sponsorowany. Sponsorem jestem ja, kupione za własne pieniądze, ciężko zarobione. Kolejny test błotników, moi drodzy. Cały czas przód uderza. Tak, przód tutaj mi stuka, a tył cichutko. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, zachęcam do obejrzenia kolejnego, który właśnie Wam się ukazuje.